W miarę jest poranek. Lecę tędy ostatnio właśnie nieczęsto. Nie mam jakby za wiele czasu, żeby pokazywać naturę. Dostrzegłem w tym wszystkim, jakby to powiedzieć, bardzo ważną informację pod względem tutaj Świata Świętego, a dni świetnych. Cykl po roku 2020 powinien opierać się o to, by Świat Święty zaczynał się cyklicznie, progresywnie w stosunku co do stycznia, czyli od grudnia, od 1 grudnia zaczyna się Świat Świetny. Później w dni święte zaczynają się dni święte, czyli i później już zaczyna się nowy rok. Odliczanie wstecz od roku 2020, a także odliczanie w przód od roku 2020, czyli odliczanie 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025 i 2026 i tak dalej, i tak dalej. I to samo w drugim, jakby to powiedzieć, kierunku, czyli odliczanie 2020, 2019, 2018, ale w przypadku roku, czyli jeżeli chodzi o rok, odliczamy porównując jeden miesiąc do roku. Czyli biorąc pod uwagę, że w grudniu zaczynamy świat świetny, czas świetny, a później od 24 rozpoczynamy świat święty, czyli czas święty, narodziny Boga, to biorąc pod uwagę świat świetny, już w roku 2021 i w 2022 o jeden dzień powinien się przesuwać świat świetny. Chodzi o to, żeby progresywnie zmieniać datę świąt, a także datę świata świetnego. Jeśli w styczniu rozpoczynamy rok i lecimy aż do miesiąca 11, to w miesiącu 11 zaczynamy świat świetny. Zaczynając świat świetny do 24 liczymy w takiej przekładni naszej 24 km.
Czyli biorąc pod uwagę, że od 1 stycznia do 24 jest świat świetny, czas święty, czas świetny, od 24 rozpoczynamy czas święty. Chodzi o to, by ta progresja dała nam możliwość zbudowania przykładu, zbudowania pełnego koła czasu, a także ramy czasu i ramy pojęcia kilometrów w tym, czyli czasokilometrów. Czyli biorąc pod uwagę 24 dni od 11, od 1 grudnia do 24, chodzi o to, by zbudować świat świetny, a 24 za ileś tam lat, za 20, 30 lat, czy 50 lat, czy na przykład, nie wiem, no 200 lat, tym kołem, który zbudowaliśmy, polecieć w świat świętny. Czyli tym czasem, który zbudujemy, tą tarczą, którą zbudujemy, by polecieć bezpośrednio w świat święty. Czyli wpierw trzeba zbudować pokład filozoficzny na bazie ramy, a także mierzenia czasu i określenia świata świetnego. Czyli od stycznia do grudnia jest świat poprzedni, przygotowywujący do świata świetnego, a od 1 grudnia do 24 zaczyna się świat świetny. Wtedy zaczyna się i rozpoczyna się świat handlu, wzniosłośni, barw, przepychu, kontrastów wielu, później dalej wernisaży. Cały rok budujemy, bo tutaj w Zielonej Górze jest tak, że są przygotowywane winobrania i na tych winobraniach często każdy czeka cały rok, by na winobraniu przedstawić swoje propozycje różnego rodzaju, ale jak widać, nie ma aż tak bardzo dużo najróżniejszych przykładów rzemiosła, chociaż no, jest to święto rzemiosła, ale biorąc pod uwagę, że świat świetny od grudnia, od 1 grudnia do 24 grudnia to świat prezentacji wielu wernisaży, kumulacji wernisaży i tak dalej. Jeszcze lepiej, że w sytuacji takiej, jaka jest teraz na świecie, a szczególnie w sytuacji takiej, jak jest teraz w Europie, że wszystko jest pozasuwane roletami, że wszystko jest zabezpieczone, wszystko jest pod monitoringami, a weszliśmy też w świat elektroniczny. Nawet wymogiem by było takie expo każdej osoby, która ewentualnie coś tworzy. Ale też i tak zwana znana górnicza trzynastka, czyli biorąc pod uwagę taką trzynastkę, puentę, jak to się mówi, każdego artysty, który pracuje przez 11 miesięcy Przygotowywuję tak zwaną puentę końca roku, czyli taka trzynastka, jakby to 13. miesiąc, który mamy zbudować. Ten 13. miesiąc, który mamy zbudować, ma być to miesiąc kumulacji naszego dzieła wspólnego, biorąc pod uwagę, że idziemy w kierunku od stycznia do grudnia 11 miesięcy, przez 11 miesięcy tworzymy, kumulujemy, łączymy, tworzymy, a w świecie świetnym od 1 grudnia do 24 przed Dniami Świętymi rozpoczynamy tak zwany wernisaż po to, by w prezentacji Expo wyizolować rzeczy, które są potrzebne, by je połączyć, dopasować, zestawić, czyli ewentualnie nawet podpisać jakieś sobie umowy czy i tak dalej, by już w roku 2021 do 11 grudnia rozpoczynającego się świata świetnego, który trwa 24 dni, osiągnąć już coś razem. Czyli biorąc pod uwagę, że w roku 2020 tworzymy od stycznia do grudnia, do 1 grudnia rzemiosło swobodne, nie konektując się za wiele ze sobą, ale już 1 grudnia 2021 po pierwszym wernisażu możemy wyizolować rzeczy, które są możliwością połączenia ze sobą. Jeszcze lepiej wszystkie rzemiosło, które łączy się w skutek sensu priorytetów takich jak ratownictwo, czyli coś, co może być wykorzystane do ratownictwa, później dalej coś, co może być także użyteczne, czyli rzemiosło i ozdobne, a jednocześnie i użyteczne. Jest to bardzo istotne, by produkować rzeczy, albo starać się produkować rzeczy, tworzyć rzeczy, które są użyteczne w potrzebie człowieka w różnych sytuacjach, na przykład właśnie trudnych. Biorąc pod uwagę, że takie wyeksponowanie swojego programu, czyli swojej propozycji, byłoby czymś, co się nazywa też i certyfikowaniem. Czyli w pierwszy rok mamy możliwość po wyeksponowaniu pobrać sobie certyfikat świata świetnego i zaistnieć na mapie. Ja oczywiście chcę pokazać dzisiaj, jak wszystko jest zamarznięte. Idę tędy nie za często, bo jest poranek, a zamiast kawy dzisiaj napiłem się litr mleka. Lecę tędy, by pokazać, jakby to powiedzieć, jak wszystko jest zamarznięte. Gdzieś w tle jest sowa. Może przypomina Wam o tym, żebyście zjedli najcięższe ciasto w mieście. Na 3 ulotki takie ciasto. Z drugiej strony, jak widzicie, też przygotowuję się do pokazywania Wam okien z Zielonej Góry, dużej klasy okien.
A tak naprawdę, jakby to powiedzieć, także zdecydowałem się jednak namalować dla pięcioletniego dziecka jakiś obrazek. Szczególnie, jakby to powiedzieć, jeżeli chodzi o firmę.